W tym odcinku. Ach, chciałabym, żeby nadszedł taki dzień, że będą mówiły tylko prawdę.
Bo jak mama przyszła do mojego pokoju, to chciałam zasymulować chorobę. No i jakoś wygadałam całą prawdę na temat mojego planu.
To może ty opowiesz mamie o planach na swój tatuaż?
Zbudowaliśmy tutaj Hot Wheels Mega Wrex i mam jeszcze zbudowany z klocków Mega Barbie wymarzony kamper.
Ogarnęłaś salon?
Tak, do łazienki? Tak. No kiedy ta mama przyjdzie?
Co zrobimy, Hania? Co teraz?
Co teraz? Miałyśmy cały rok szkolny, żeby się tym przejmować.
Jeśli mama dowie się o naszych ocenach na koniec roku z zachowania, to odda nam telefony <laughs> po osiemnastych urodzinach.
Może będziemy udawać, że wszystko jest w porządku i że nie wiemy, o co chodzi.
Czarno to widzę. Za same bawienie się telefonem dostałam mnóstwo uwag. Powinni mnie chyba wysłać na odwyk.
Ta, u ciebie to nic wielkiego, u mnie to dopiero masakra. Przyłapali mnie ostatnio, jak sama sobie podpisywałam zwolnienia z ćwiczeń na W F-ie. Cześć, mamo!
Cześć, mamo! Mamo.
E, to daj, może ja ci wezmę tą torebkę.
Masz kapcie swoje, masz kapcie.
A może chcesz herbaty z miodem?
Zapraszam Was do salonu. Proszę bardzo. Siadajcie. Dlatego nie jestem na Was zła, bo oceny macie dobre. Mogłybyście się pokusić nawet o czerwony pasek, ale z oceną dostateczną z zachowania jest to po prostu niemożliwe.
Ale mamo!
Ale mamo! Ale żadnych ale. Mówiłam, że nie jestem na Was zła, ale same przyznacie, że kara Wam się należy. Myślałam, że jesteście na tyle duże, że nie będziecie mnie oszukiwać. A teraz zapraszam Was do swoich pokoi.
Dobrze, mamo.
Ach, chciałabym, żeby nadszedł taki dzień, że będą mówiły tylko prawdę.
Amelka, pożyczysz mi powerbanka?
Nie mam mowy. Ostatnio ci pożyczyłam słuchawki. To nie dość, że były brudne, to następnego dnia jedna przestała działać. A tak w ogóle jutro planuję symulować chorobę, więc powerbank zdecydowanie mi się przyda, gdy będę cały dzień odpoczywać w domu.
Wow, tego się nie spodziewałam. No nic, przynajmniej nie owijasz w bawełnę.
Ja naprawdę to powiedziałam, czy pomyślałam? Dobra, jestem zmęczona. Idę spać. Nie, nie idę dziś do szkoły.
Dlaczego nie szykujesz się do szkoły? Już późno.
Mm.
Co się dzieje? Amelko, ty jesteś cała zlana potem. Jak ty się czujesz, córeczko?
Czuję się bardzo dobrze, nic mi nie jest. Po prostu jestem takim leniem, że nie chciało mi się wstać do szkoły, dlatego oblałam się zimną wodą, żebyś pomyślała, że to pot i żebyś mi pozwoliła zostać w domu.
Amelko, widzę, że wczorajszą rozmowę na temat tego, abyś mówiła prawdę, wzięłaś sobie do serca. Dobrze, że się dobrze czujesz, a teraz zapraszam cię na śniadanie. Chodź, chodź na dół, coś dobrego zrobię do jedzenia. <laughs>
I to powiedziałam na głos? Hania, Hania, Hania!
Co?
Bo jak mama przyszła do mojego pokoju, to chciałam zasymulować chorobę. No i jakoś wygadałam całą prawdę na temat mojego planu. No, powiedziałam jej po prostu, że e, dobrze się czuję i po prostu udaję. I nie wiem, jak się ktoś o mnie coś pyta, to ja mówię szczerą prawdę. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Tak po prostu same słowa mi wylatują z ust.
Ty się na pewno dobrze czujesz?
No weź, przestań! Czekaj, czekaj. Ty też możesz mieć coś takiego.
Ta na pewno, a poza tym nie wydaje mi się, żeby było jakieś pytanie, które przy odpowiadaniu miałabym skłamać.
Ta, <laughs> ja mam akurat pomysł na pytanie. Który chłopak ze starszej klasy ci się podoba?
<laughs> Felix.
Ć, Felix, a nie mówiłam?
Co tak cichutko, cichutko siedzicie? Nie smakuje wam? Co się stało?
Bywało lepiej.
No, to prawda. To nie jest szczyt twoich możliwości, mamo.
Bardzo wam dziękuję. Smacznego.
Mm, musimy iść do szkoły.
Musimy już iść do szkoły.
A ty co to tak stoisz?
No nie wiem, mama drzwi nie otwiera. Pewnie zaraz nam otworzy, pewnie coś robi z Kacprem. W ogóle, wiesz co, dostałam dzisiaj uwagę, bo z tym głupim mówieniem prawdy. Pani mnie dzisiaj się spytała, e, żebym odpowiedziała przy tablicy, a ja się nie przygotowałam. No i normalnie to bym próbowała lać wodę, żeby przynajmniej dostać dwóje. Ale teraz podeszłam do niej i jej powiedziałam, że nie przygotowałam się i że wolałam oglądać serial niż uczyć się do jej głupiego przedmiotu.
Ja próbowałam nic dzisiaj nie mówić. Odezwałam się tylko, jak pani pytała o listę obecności. Powiedziałam po prostu, że jestem.
No to masz szczęście.
O, przepraszam, dziewczynki, zamknęłam, bo z Kacperkiem byłam zajęta. A jak tam było w szkole?
Beznadziejnie.
No totalna masakra, dostałam uwagę i jedynkę.
Ups. To słabo. Wejdźcie.
Co robicie?
Budujemy z klocków mega, mega.
No, no, zobaczcie, z Kacperkiem zbudowaliśmy tutaj Monster Trucka takiego, takiego jak Kacper ma zabawkowego. Ułożyliśmy z klocków wszystko, tak? Hot Wheels Mega Wrex i mam jeszcze zbudowany z klocków Mega Barbie wymarzony kamper i jeszcze zbudujemy Barbie Dom Malibu. Może z nami zbudujecie coś? Dziewczyny, chodźcie.
Oj, tak, pomożemy wam i to z wielką chęcią. Ja i tak się miałam uczyć do sprawdzianu, więc na szczęście już znalazłam sobie wymówkę, żeby tego nie robić, bo strasznie mi się nie chciało.
No właśnie, ja też, a jeszcze miałam do napisania opowiadanie na język polski. Jak nie napiszę go, to dostanę jedynkę, ale i tak czy siak mi się nie chce, więc...
To ja już chyba pójdę się uczyć.
E, idę do pokoju. Nie, wiesz co, Hania, ja idę się zabunkrować w swoim pokoju, żeby jakoś to przeżyć.
No, ja też.
Mam schować kierowcę?
Tak.
Dobra. Dobrze. Schowany. Zamykamy? Kacperku, a budujemy z niego mały pojazd?
Tak, ja go wygram.
Dobra.
O!
O, łatwo się buduje, co?
Mhm.
Dobrze, to czekaj, ja tu wstawię koła, a ty będziesz jeździł małym pojazdem teraz, tak?
A co jak się dokręci?
Można go przebudowywać.
Nie, nie! Co ja zrobiłam? Nie, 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 nie! Nie, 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 nie!
Melka, co się stało?
No bo zobaczyłam zdjęcie mojej koleżanki na Instagramie i dałam za szczery komentarz, nie mogłam się powstrzymać. I ona mnie usunęła ze znajomych.
Nie przejmuj się, na pewno to sobie wyjaśnicie, jak już ten koszmar z mówieniem prawdy się skończy. Na pewno dasz radę. Ja teraz muszę lecieć.
Wiesz co, Kacperku, ty najbardziej lubisz Monster Trucki, ale jak dziewczynki były małe, to miały taki kamper Barbie i bez przerwy się nim bawiły, a teraz go można zbudować z klocków.
Tak.
Skoro tyle powiadomień. A to szuja. Że co? Pod moim zdjęciem też? Żadnej taryfy ulgowej dla rodziny?
Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać, ale wyglądałaś na tym zdjęciu okropnie.
Nawet to zdjęcie w tej bluzie? Powiedziała, że ci się podoba ta bluzka.
No sorry, ale wyglądasz w tej bluzie jak worek na ziemniaki.
No naprawdę, żeby aż tak kłamać, wiesz, że to oznacza wojnę.
Sama tego chciałaś, tylko żebyś nie pożałowała.
Uwierz mi, nie pożałuję.
Mamo! Mamo!
Mamo, mamo!
Mamo! Mamo, e, mamo, e, mamo, a czy ty wiesz, że ty masz już zięcia? Może powiedz Hani, żeby ci opowiedziała trochę więcej o nim.
Tak nazywa się Felix! Mm. O, Amelciu, jak tak już się bawimy, to może ty opowiesz mamie o planach na swój tatuaż?
Moja koleżanka zna tatuażystę, który nie pyta o wiek, tylko, e, tylko robi tatuaże e, wszystkim. Będę miała tu kropelki razem z moją najlepszą przyjaciółką jako pamiątka o przyjaźni.
Super.
No i widzisz, mamo, ona ma już takie świetne pomysły. Kłamała, że nigdy sobie nie zrobi.
Co? Tak się bawimy? To powiedz mamie, jaki ostatnio horror oglądałaś z Kacperkiem, bo wiem, że dużo ich oglądasz z nim.
Co? Przecież on jest taki malutki.
Jak go pilnuję, to często mu się nudzi, mi się nudzi, więc po prostu odpalam sobie jakiś horror dla zabicia czasu. Ostatnio oglądałam to, nawet mu się podobało. Powiedział, że taki śmieszny klaun.
Jak możesz?
Ale wiesz co, mamo? Amelka z wielką chęcią by się chciała podzielić, co ostatnio robiła swoim tuszem do rzęs.
Tak, no bo skończył mi się flamaster do mojego obrazka, no i po prostu wziąłem twój tusz, y, dolałam trochę wody, no i był idealny jako flamaster. Ogólnie lubię używać twojej kosmetyki, bo są bardzo fajne jako flamaster i ogólnie.
Nie dotykaj moich kosmetyków. Chyba trochę żeście przesadziły, dziewczyny. Idźcie do swoich pokoi.
Co ty tak siedzisz?
Wiesz, bo mama strasznie się wkurzyła za ten tatuaż i teraz nie idę ani na zieloną szkołę, ani na obóz.
Oj, no fakt, mogłyśmy aż tak nie robić. Proponuję rozejm.
No dobra.
Wiesz co, wydaje mi się, że to całe mówienie prawdy jest spowodowane tym, że mama się dowiedziała o naszym zachowaniu w szkole.
No może, miejmy nadzieję, że to się szybko skończy.
No, oby minęło jak najszybciej. Ja już idę, bo jestem zmęczona.
Dobra, ja też idę spać.
Amelka, wstawaj, dziecko. Co się dzieje? Do szkoły musisz iść. Znowu jesteś źle na potem? Słuchaj, kochanie, czy ty mnie przypadkiem nie oszukujesz?
Nie, mamo, teraz naprawdę bardzo źle się czuję.
Ah, no dobrze, to zostajesz dzisiaj w domu. Zaraz ci przyniosę jakieś lekarstwa.
Jest.